Czyli była bo suspensa dotyczy kapłanów, nie dotyczy zakonnic. Ją ekskomunikował, czyli ona nie mogła nawet przyjmować Komunii Świętej w Kościele. To było bardzo bolesne doświadczenie, ale bardzo prędko ten biskup odszedł do Boga, miejmy nadzieję. I jego następca zmienił zdanie, odwołał ekskomunikę, a w tej chwili po procesie beatyfikacyjnym została beatyfikowana. Więc prześladowanych w Kościele, czy dotkliwie karanych w Kościele za wierność, można powiedzieć, prawdzie, sumieniu, no to było wielu w dziejach i oni nie przestawali Kościoła kochać. Kościół się kocha nie za to, że wszyscy w Kościele są święci, bo to byłaby sekta wtedy, prawda? Tylko za to, że jest to Kościół Boży, jest to oblubienica Jezusa Chrystusa, która pieśń nad pieśniami mówi o sobie: czarna jestem, ale piękna. <laughs> Czarna jestem, ale piękna. No więc no mam nadzieję, że mnie Pan Jezus, Matka Boża i mój anioł stróż, osobisty przyjaciel i mój patron święty Stanisław Kostka i drugi święty Olaf i trzeci święty Andrzej Bobola obronią jakoś przed <laughs> suspensem, bo to była bardzo dotkliwa rzeczywiście kara dla księdza, który nie może mszy świętej odprawić, chyba że odwoła się do Watykanu, bo odwołanie się do Watykanu suspensę wstrzymuje na pewien czas, albo, no tego nie popieram jednak, postąpi tak jak ksiądz profesor, no wiadomo kto, Piotr Pantawek.
Sekundkę, jeszcze poczekajcie Państwo. Sekundeczkę, zanim oddam głos. Jeszcze chciałem powiedzieć takie świadectwo tutaj przed Państwem. Byliśmy teraz, jako Solidarni 2010, mieliśmy zjazd w Warszawie ogólnopolski. To było 10 września teraz i potem wieczorem po mszy w kościele Świętego Jana odbyła się jak co miesiąc demonstracja, marsz ku pamięci ofiar Katynia i tragedii smoleńskiej. I proszę Państwa, jak ten tłum cały z transparentami, z flagami i tak dalej doszedł do krakowskiego Przedmieścia, tam gdzie była kulminacja, gdzie miały być przemówienia, to było ponad 10 tysięcy ludzi, są na to szacunki w gazetach. I pierwszym, który przemawiał przed prezesem Jarosławem Kaczyńskim, był właśnie tutaj obecny między nami ksiądz Stanisław Małkowski.
I z chwilą, kiedy się pokazał tylko i zostało ogłoszone, że ksiądz Małkowski zabierze głos, to ponad 10 tysięcy ludzi wyraziło swój entuzjazm, oklaski spontanicznie, tak, że zatrzęsły się mury tego Pałacu Prezydenckiego. Także to świadczy o tym, jak warszawiacy, jak Polska znają księdza. Ja tutaj w Olsztynie pytałem niektóre osoby, które chodzą nawet często do kościoła i niestety ta wiedza jest mała. Ja mam nadzieję, proszę księdza, że to nie jest ostatni raz. I zapraszamy księdza co jakiś czas sukcesywnie będziemy rozszerzali tą wiedzę i prawdę Bożą, za którą Bóg zapłać. A teraz Państwu oddajemy głos.
Dla Państwa zaraz.
Moje nazwisko Bożym. Nie, coś tutaj. Moje nazwisko też nie działa.
Kaziu, masz taki aparat głosowy, że wytrzyma bez mikrofonu.
Moje nazwisko? No tak. Ktoś przeszkadza, jakieś złe moce. Moje nazwisko Bożym Kazimierz. Pan redaktor zapytywał księdza, skąd ta siła i moc. Z nieba. To jest dar Ducha Świętego. Uważam, że to, co do tej pory nasz bohater, ksiądz, o tych wartościach, tej głębokiej wierze, zakorzeniony w prawdzie i przesłaniu, że prawda was wyzwolił, tak jak Jezus Chrystus to przekazał w swojej Ewangelii, owocuje i promieniuje. I ta moc po prostu nie może być zmarnowana. Wśród narodu polskiego jest dużo sumień, które się budzą, zwłaszcza teraz. I takiego rozbioru niszczącego majątek narodowy i dobro Polski wspólne nie było w historii. I te zwycięstwa, które były, istotnie one dzięki opatrzności Bożej zostały osiągnięte.
I można by dużo przytaczać tych faktów historycznych i tych zwycięstw. Ale ja bym chciał po prostu postawić taką prośbę i wniosek, proszę księdza. Niełatwo nam jest wyjść nawet z modlitwą, z tą krucjatą. Wcale nie jest tak łatwo. Z dwóch powodów. Bo i nie ma apelu, bo i nie ma budzenia sumień ludzi, którzy by poczuli obowiązek swój ratowania Polski. To nie są żarty, proszę Państwa. To jest rozbiór Polski. Jakiego w świecie, jakiego do tej pory w dziejach nie było. Ja mam konkretny wniosek. W tej trudnej, katastrofalnej sytuacji Polski po prostu to, co już wiemy, w jakim zasięgu krucjata w Polsce jest realizowana i Jericho różańcowe, zebrać to wszystko liczebnie i wystąpić. Jeżeli jakieś stowarzyszenie już w tej sprawie jest, a jeżeli nie, to trzeba by powołać jakieś stowarzyszenie katolików, które by miało prawo występowania do episkopatu po to, żeby episkopat ogłosił taką krucjatę. Bo jeżeli episkopat nie ogłosi tej krucjaty, to wędrówka po diecezjach i parafiach jest naprawdę gehenną. Może przesadzam, ale jest trudna. Trudna jest dlatego, że nawet gdy księża ogłaszają, ludzie jednym uchem słuchają, drugim wypuszczają i wolą obrazki oglądać telewizyjne i kłamstwo przyjmować za prawdę. A jaka jest część przecież, która nie idzie, 40% albo i 50% do wyborów. Co z tymi zrobić? I uważam, że ta sprawa modlitwy, tak jak przecież w Filipinach, tak jak w Austrii, tak jak w Niemczech, tak jak i w Polsce w 20 roku i w wielu innych okresach, to zwycięstwo przychodziło przez Maryję. I kardynał Hlond, czy wielki prymas Polski, to samo mówił. Więc ja mam konkretny wniosek, żeby zebrać to i wystąpić do Episkopatu Polski i ogłosić w całym narodzie krucjatę. Dziękuję.
Ja miałbym taką następującą.
Inaczej, ja miałem taką bardzo gorącą prośbę do Państwa, bo dużo osób będzie chciało zadać pytanie księdzu Stanisławowi, żeby to były pytania, żeby to były po prostu pytania. Dobrze, ja wiem, że Państwo chcecie się podzielić, ale ksiądz Stanisław ma dzisiaj mszę wieczorem i nie może być tutaj w Warszawie, nie może być długo, więc chodziłoby o to, żeby jak najwięcej osób mogło zadać pytania. Taka prośba.
Ja chciałem zadać pytanie, ale niekoniecznie z mikrofonem. Więc, proszę księdza, znamy sytuację błogosławionego księdza Popiełuszki, ale jednocześnie ludzie, którzy świadomie idą do różnych partii jako katolicy, z tej partii później wychodzą jako przeciwnicy. I na przykład mój kolega, który głosuje,
Nie, ale proszę o pytanie, bo pan mówi pewien mały referat, prawda?
właśnie chodzi, tak.
To ja wiem o tym, że ludzie się zmieniają, że wchodzą jako katolicy, a w partii są potem jako przeciwnicy katolików.
To takie pytanie na przykład, byliśmy po prostu w kręgu, tak, w kręgu Związku Radzieckiego, teraz w Unii Europejskiej i ciągle zmagamy się z etyką.
No tak, ale jakie pytanie? Nie, no to znowu byliśmy. Pytanie się zaczyna od czy.
I tylu jest księży. I dlaczego i my świeccy również musimy być apostołami, a jednak przeciwnicy nasi gdzieś tam nie domagają, łamią przykazania. Ja dziękuję bardzo.
Nie, ale jakie pytanie? O co pan chce mnie zapytać? O co?
O to właśnie, że dlaczego tak się dzieje, że od dziecka po prostu ludzie nie idą prostą drogą, nawet księża. Podzielę się na partii.
Nie, jeżeli ksiądz dobrze pracuje w jakiejkolwiek dziedzinie swojego duszpasterstwa, to kształtuje ludzkie postawy i sumienia, budzi wiarę, wzywa do nawrócenia. Są różne dziedziny życia, którymi dany ksiądz się zajmuje i czuje się do tego kompetentny, więc nie można wszystkich podciągać pod jeden strychulec. To jest jedno. A drugie, pomimo pewnych oporów, jakie są nie tylko z zewnątrz Kościoła, ale i wewnątrz, sprawami ważnymi dla ojczyzny, w duchu patriotyzmu i troski o Polskę wobec właśnie tych dzisiejszych zagrożeń, każdy się może zająć, bo już na mocy Chrztu Świętego mamy wszyscy udział we władzy prorockiej Jezusa Chrystusa, czyli dać świadectwo prawdzie, wierności Bogu na bardzo wiele sposobów. Jak ktoś nie może mówić, no to ofiara cierpienia, podana dobroć, jakieś świadectwo wobec najbliższych. Każdy może rozeznać swoje powołanie i modlić się do Ducha Świętego. Duchu Święty, co mam zrobić w tej sytuacji? Jakie możliwości mi pozostawiasz? I ktoś, Duch Święty odpowie komuś na przykład, że w tej sytuacji może tylko cierpieć i modlić się. To mało, to bardzo dużo.
To bardzo dużo. A teraz, czy krucjata nie jest propagowana? No jest propagowana. Przecież właśnie mówiłem, że ojciec Tadeusz Rydzyk wciąż w Radio Maryja krucjatę propaguje. Co komu broni otworzyć Radio Maryja, posłuchać i usłyszeć zaraz głos ojca Tadeusza Rydzyka na ten temat. Poza tym są właśnie już biskupi czterej na razie, pewnie będzie więcej, którzy się do krucjaty wręcz zapisali, krucjatę popierają i jest coraz więcej świeckich. A jak się policzymy, no to daj Boże było kilka milionów, no bo tyle milionów Polaków się na różańcu modli, ale chodzi o pewną intencję i pewną systematyczność. Jakie pytanie jeszcze?
Tak?
Ja to rozumiem.
Zadam pytanie. Myślę, że czy ksiądz się ze mną zgodzi? Mam taką refleksję, że żyjemy...
Nie, ale refleksja czy pytanie? Ja bym wolał pytanie.
I pytanie, czy ksiądz się zgodzi, że uważam, że żyję w obecnych czasach, gdzie Polakom brakuje odwagi. Do tej pory nie było takiego kraju jak Polska, która miała tyle odwagi i wiary, żeby ginąć za ojczyznę i za Boga. Teraz ja widzę, tego brakuje, nawet wśród księży, chociaż z wielkim podziwiem i dla księdza Małkowskiego i są jeszcze tacy księża, którzy nie boją się tego, ale czy my nie możemy jakoś zdobyć się, żeby w czym rzecz, żeby, no nie możemy się narażać, no bo żeby siłą.
No ale to pytanie zawiera się w tym, co pani mówi takie. Skoro brak odwagi, to co zrobić, żeby ta odwaga była?
Nie o to chodzi. Jezus mówi od kilkudziesięciu lat.
A o co? Odwagi, nie lękajcie się, to mówi Pan Jezus.
Nie, od kilkudziesięciu lat. Człowiek jest tak słaby, że nie może zmienić już nic. Obierzcie mnie królem. Wiadomo, że góra nie chce, ale ja uważam, że dół powinien już zaczynać od siebie i góra będzie zmuszona, jeżeli wszyscy od dołu zaczną przyjmować króla, Jezusa za króla, no to góra będzie zmuszona do tego.
Można to zrobić osobiście, można to zrobić rodzinnie, można to zrobić parafialnie, można to zrobić w różnych wspólnotach mniejszych czy większych, no ale to zależy od tych osób, które tego chcą, no więc te inicjatywy oddolne doprowadzą potem do jakiejś przemiany u góry też.
Czym my ryzykujemy? No właśnie.
Ale ta przemiana u góry, która jest pilna i związana z zbliżającymi się wyborami, to w miarę możliwości odsunąć Platformę Obywatelską od władzy, no i modlić się w intencji biskupów. Ponieważ sprawy ważne w Kościele zwykle przeprowadza się nie od razu i z trudem. Przesłanie, które otrzymał Kościół przez świętą Małgorzatę Marię Alacoque, chodzi o kult Serca Bożego i formy tego kultu. Akurat jesteśmy w parafii Serca Bożego. Tak, tu jest jeszcze parafia Serca Bożego?
Tak,
No i ciągła w Kościele Najświętszego Serca Bożego.
Najświętszego Serca Pana Jezusa. Do tego kościoła 48 lat temu chodziłem często, bo spędzałem część wakacji u moich znajomych przy ulicy Morskiej. I tutaj właśnie też w ciągu tygodnia przychodziłem na mszę świętą, przyjmowałem komunię świętą. Jechałem tramwajem, nie wiem, czy teraz tramwaje jeszcze jeżdżą w Olsztynie, czy nie. Wtedy jeździły. No, Olsztyn był kilkakrotnie mniejszy niż teraz. Wówczas chyba liczył 50-60 tysięcy mieszkańców tylko. Ale kościół ten sam, ten sam. I Najświętsze Serce Jezusa też to samo.
Chciałem zadać pytanie, czy ksiądz zna bezpośrednią przyczynę zlecenia zabójstwa księdza Jerzego? To jest pierwsze pytanie. A bezpośrednią i główną przyczynę zabójstwa księdza Jerzego.
Przyczyny czego? Nie słyszałem.
A drugie to jest pytanie takie, czy ksiądz zna, ksiądz osobiście, tak czy nie, zleceniodawców. Ja wiem, że jest taki film, na którym ksiądz Jerzy, choć tego nie wie, jest bezpośrednio przedstawiony na kadrze filmowym bezpośrednio z tymi dwoma panami na filmie relacjonowanym z kościoła, gdzie ksiądz sprawował.
Ale co do pierwszej sprawy, to spróbuję odpowiedzieć. Właściwie odpowiedź jest bardzo prosta. Ksiądz Jerzy głosił prawdę w systemie kłamstwa. Znaczy przemoc jest narzędziem kłamstwa, istotą systemu komunistycznego i w ogóle totalitarnego, ale także tej zakłamanej demokracji jest kłamstwo. Rodzaje przemocy są bardzo różne. Może być przemoc medialna na przykład. Prawda? Przemoc medialna, to znaczy człowiek nie jest fizycznie gnębiony, ani śmierć mu fizyczna nie grozi, ale grozi śmierć moralna, śmierć duchowa wskutek tego bełkotu, który jest wciąż nadawany przez media. To jest jedna z przemocy dosyć skutecznych. Przemoc medialna. Ale przemoc jest narzędziem kłamstwa. Pierwotne jest kłamstwo. Ponieważ ksiądz Jerzy głosił prawdę z mocą w oparciu o Słowo Boże i naukę społeczną Kościoła i co więcej jeszcze gromadził wielką wspólnotę właśnie bożoludzką i międzyludzką, to ta wspólnota gromadzona mocą prawdy, głoszenia Słowa Bożego i sprawowania sakramentów świętych i obrony krzyża, była odebrana i skądinąd w kategoriach ich myślenia, postrzegania spraw słusznie. I w tym widzieli dla siebie zagrożenie, prawda? To byli rzecznicy kłamstwa, no więc prawda, jeszcze skuteczność tej prawdy, prawda? Bo ksiądz Jerzy objawił skuteczność prawdy. Można prawdę głosić w sposób nieskuteczny, ale to lepiej w sposób skuteczny.
Dlatego poczuli się zagrożeni i w ten sposób ksiądz Jerzy stał się męczennikiem za wiarę. Nie męczennikiem za politykę, czy za solidarność tylko, czy za ojczyznę też, ale bohaterem też, ale przede wszystkim męczennikiem za wiarę.
Ale bezpośrednią przyczyną było to, że jak gdyby ksiądz Popiełuszko miał wpływ na wszystkich ludzi w Warszawie i wtedy w Warszawie nie tak szybko by ci, którzy do dzisiaj z nami walczą, zajęli. To tak podobnie jak w Powstaniu Warszawskim, bo ja znam wypowiedź komendanta tej szkoły wyższej Straży Pożarnej, w której mówi, że tam było 400 ludzi uzbrojonych w kałaszniki, ja już tu nie chcę mówić, którzy jak na słowa księdza Jerzego by mogli bronić, no powiedzmy, Warszawy w części.
Mamy jakieś tego. Proszę Państwa, to ksiądz skomentował, ksiądz Małkowski, że to jest oświadczenie, że to jest informacja, to nie jest pytanie, w związku z tym prosimy o następne pytania.
Proszę księdza.
Ja nie mam tyle cierpliwości, drodzy Państwo, co redemptoryści z Radia Maryja, ponieważ tam pytania do Radia Maryja to są najczęściej bardzo rozwlekłe wykłady i oświadczenia ludzi, którzy dzielą się swoimi kłopotami i troskami. I ci biedni redemptoryści z największą cierpliwością tego <laughs> słuchają, nie przerywają, pozwalają się wypowiedzieć i potem ewentualnie coś mówią. No, ja nie jestem taki anioł cierpliwy jak ci ojcowie.
Chciałbym zadać pytanie, proszę księdza. Wiadomo, że społeczeństwo zostało podzielone, prawda, mocno, a żeby zwyciężyć, to musimy mieć większość. Jak tego technicznie dokonać? Tak najprościej. Krucjatą, no kiedyś ludzie wychodzili,
Nie no, krucjata to sprawa i oddolna, i odgórna zarazem. Odgórna w tym sensie, że się odwołujemy do nieba, do Matki Najświętszej Aniołów i Świętych.
szli na komitety, kiedyś szli na komitety, strajkowali, a teraz?
A oddolna, no bo co, każdy się może do krucjaty dołączyć.
Ale czy teraz w najbliższym czasie?
O co mnie pan pyta? O co mnie pan pyta?
O to, czy, no żeby uzyskać sukces, żeby zwycięstwo, to musi być nas znacznie więcej niż połowa. A to społeczeństwo zostało jednak podzielone.
Proszę Państwa, ja tu się zgłosiłem do księdza, żeby odpowiedzieć na to pytanie na samym początku. Na samym początku ogłosiłem możliwość zapisywania się i właśnie przy Panu stoi tak powiem, wybawienie z pańskich kłopotów i z naszych wszystkich. Mianowicie osoba, która rekrutuje do ruchu społecznego, do Stowarzyszenia Solidarni 2010, ogromnego ruchu społecznego, którego fala zrodzona przez tragedię, przez katastrofę smoleńską ogarnęła cały kraj. I na bazie naszej troski, entuzjazmu społecznego prosimy razem, połączmy się i wtedy coś zbudujemy. I to jest właśnie pańska troska i nasza również. Także proszę zapisać się u tej pani i zgłosić swoje nazwisko.